Za tych, co polegli za ojczyznę.
Za ojczyznę. Taka śmierć jest bez sensu.
Kapitanie, ja przypominam, że mamy wojnę.
Tak, mamy wojnę. Wzięliśmy Kijów, doszliśmy do Dniepru. Bolszewik zwiewał, a teraz prawie wszystko oddajemy bez walki. I po co to? Po co ta krew?
Ale to nie jest ucieczka, kapitanie. To odwrót. Zadanie wykonaliśmy. Odrzuciliśmy bolszewików na wschód, umożliwiając Ukraińcom przejęcie ich ziem.
I po to zginęli Namejko, Miłoszewski.
Ale z Miłoszewskim to chyba nie bardzo się lubiliście.
Ale żal, że zginął za przyszłe państwo Ukraińców. A sam pan widział. W ich oczach nie było wdzięczności.
Bo głupi są, kapitanie. A historia jeszcze za mało im w dupę dała. Zdrowie. Hmm. Ale o pana to zaczynam się trochę martwić.